Dobra. Yo, siemaneczko! Z tej strony Kuba. I dzisiaj sobie gramy w Roblox z moim kolegą. Akurat widzę, że ten jest, więc dołączymy do niego. On jest z Polski, więc um, pozdrawiam cię. Mardol. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle wpisujesz mnie. Nie wiem, ale dobra. No więc y, to jest jakaś gra z fishem. Ogólnie zostawiacie ła, ła, łapki w górę, subskrypcję i na dwadzieścia pięć lajków pokazuję wam moją nową klawiaturę. Więc zostawiacie ła- łapki, subskrypcję, a my lecimy z odcinkiem. Więc okej. Dzisiaj miał być odcinek właśnie z plus jeden Strong Every Second, bo chyba nie nagrywałem jeszcze. Jak nagrywałem, to piszcie w komentarzach. Okej, bo to sobie przesuniemy. Dobra, climb, okej. To mamy sobie. Aha, dobra, dobra, tu. Albo nie, tutaj sobie dajmy, o. What? Czemu to nie chce? Dobra, tu niech będzie. Okej, um, mamy iść do tego pana. W ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Tu mamy coś. A, tu mam wędkę. O! <laughs> To to jest? <laughs> Dobra. O, oh my god. To nie wiedziałam, że to jest takie trudne. Dobra, close. A nie, dobra. To jeszcze. To, dobra, to. To. Okej, co ty, panie, chcesz? Tak. No co chcesz? Oh, was expect, expecting you. Welcome, Fisher. My name is... Okay, I heard you are around right. I might have to sell. Um, um, you like? No yes, please. Lovely for starters, to fish and kind. No, okay. Talk. How are you done? How are you handling your task? Great. Great. Great to hear the Fisher. Ok. How are you handling your task? A, dobra, byłem teraz. Do widzenia panu. Czyli mamy. No Tomasz, Jezus Maria. O. Aha, musimy klikać. Dobra. Snake, snake. Snake. No kurde. Snake.
Aha. Dobra, jeszcze raz może. Nie wiem, o co za bardzo chodziło. O, Jezus. O. I pół. O, no kurde. Pyk. Perfect. Snake, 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 snake. A schak. Piszę snake. O Jezus, a to jest schakę. Jezus. O. Oj, ale uciekła. Nie, tu, tu, tu. No i kurde. Dobra, więc to jest chyba za trudne dla mnie. Może w następnym odcinku, a w ogóle... Aha, bo ja tu sam jestem. Dobra, to gra chociaż... A, dobra. Live, live. Więc mój kolego jest online. O, kurczę. Czekaj, ja do niego napiszę. Jedno... Kiedy ostatnio grałeś? Jedną godzinę temu. Ale stary, ja dopiero piszę do ciebie teraz. Rozstali! <laughs> Ja pierniczę. Ja chcę napisać stary, kurde. Y, mm, stary. Stary, dobra. Stary, dopiero piszę do ciebie teraz. A ty mi odpisuj, a ty mi odpisujesz Jan ósmego <laughs> przecinek dwudziesty. Dobra. A ty mi odpisujesz. Ty mi odpisujesz. Jan. <laughs> Jan osiemnasty przecinek. Dobra, źle napisałem. Ja nie mogę. Oh my god. Dobra. No i dawaj fis. Fis. Oh my god. Ale czekaj, ja napiszę, czy grasz. Kurde, ja chciałam do niego dołączać. Fu, fish. To fish to... To jest fajne. Dobra. Fajna gra, no. Nagrywa mi się. Dobra, pięć minut. pięć minut. No więc... Gra. O, okej. Okej. Ale dobra, już nie gra. Ga.
I- Idzie ty, ty, hopę, no. No gdzie ty jesteś? Hopę. Hopę. Kulce. Ty. O, bo tam jest jeszcze fishingi, tutaj. Speed jakiś. E, dalej gra? Gra, gra, dobra. Czyli teraz gra, grają więcej osób. Więc gdzie jest kolejny fishing? Tu jest fishing. Tu jest fishing. Ale powiedzcie mi, gdzie jest ten mój kolega? Aha, on jest na jakichś innych tych platformach. No. Chyba tak. Na innych platformach po prostu. Bo to jakiś popka. Ej, a ciekawe, czy w ogóle stąd mogę sobie ten. No dawaj. Pyk. <laughs> Nie mogę! Oj, sorry. Dobra, czyli no gościu mi się już nie chce. Ale poczekaj. Bo no nie, nie, to, nie, to na sto procent. Czekaj, bo tu ktoś pisze. Um, Mardol, słyszysz mnie? <laughs> Margol. Mardol. Bo ma tak Mar... Mardol. O, Mardol. Słyszysz mnie? Mardol, słyszysz mnie, kurde mele? Klefadron. To jest klefadron. Ale dobra, no. Klefadron. Kuba. Co, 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 co? Jakiś Kuba, no dobra. Więc już nie gramy w to. Słyszę, ej! To co tu mam robić? Dobra. Tu jest jakiś... To co tu mam robić? Bo napisał mi jakiś blika, to słyszę. To co tu mam robić? No, chyba łowić ryby. Ale chcę mieć pewność właśnie. No jak mnie słyszy, to kościół. Łuper. <laughs> Uj. Jezus, amazing. O. Co to? <laughs> Co tu łowić?
Łowić ryby mam? Czy... A jak je łowić? Dobra. Jezu, dobra, Jezus Maria. Yy, łowić ryby mam, czy ja... Czy, a jakie ło-, a jak? Jakie? A jakie? A jak mam te ryby łowić? Mam te ryby łowić. A jak mam te ryby łowić? Mam to ryby <laughs> łowić. Co ja piszę? O chopie. Łowić. No Jezus, czemu on tak długo to wszystko pisze? Albo on po prostu tak na odwal się pisze. Pisze. Nie wiem. Oh my God. Dobra. Um, jak klikasz, to... O kurde. To jakieś tu ludzie są. E, czekaj. Jak klikasz, to białe leci w prawo, a jak nie klikasz, to w lewo. Aha, to dzięki, bo ja za-, zawsze miałem z tym problem. Mm, dobra. No więc... Ja w ogóle tu jestem? Czekaj, ja mu napiszę, a w ogóle gdzie ty jesteś? I chodź. I chodź. Ale gdzie ty jesteś? No i chodź. Kurde! A gdzie ty jesteś? No, a gdzie ty jesteś? O, to ty. Kurde, to ja. Oh my god. Dobra, close. A gdzie ty jesteś? No. To? Ty? Ale gdzie? To nie on. Co mam? Dobra, follow me, dobra. Tak, tu mamy. Dobra, ale ja nie chcę tego czegoś. Aha. No, gdzie ty jesteś? Bo ja cię nie widzę, chłopie. Jak ty żeś od... Ha. No chodź! Chodź. Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś, chłopie. Chodź mi pisze. No dobra, no, <laughs> no to chodź. A to ty? A to on chyba. No chyba to on, nie wiem. To ty, stary! Aha, bo ty latasz. <laughs> To ty jesteś? Czekaj, to ty jesteś? No to ty, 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 o ty, ty. Ty świat. Dobra, ale ja nie chcę tego kółeczka. O, o, jak będziesz rzucał w te trzciny, to złowisz szczupak. O, dobra, czyli to. Mik i oj. Dobra, cyk. No. What? It's perfect. Snake, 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 shek. Shek, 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 shek. Hake, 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 hake. Okej. Kurde. Kurde, Jezus! Z Maria! Jezus! Jest! Wyłowiłam! <laughs> Trout. Mam rybę! <laughs> Jest! Czekaj, bo co mam robić? Mogę ci coś tam. O. Czekaj, bo ja chcę. Aha, dobra. Co ja ci, dobra. Jej! Z- Złowiłem rybę. Jest. Dobra. O, ten. Dobra, a kto jest na samym końcu? No ja. X D. <laughs> Zarzuć tu. Dobra, ale X D. To jest śmieszny. O, snake. Snake. Tyk, tyk, tyk. Jezu, bidulek tyle się upisał, a wszystko zamazane. O chłopie. O. Kur. Jak poleciał. No i żem. Puf. Że mnie łowił. Jezus Maria. A. Snake.
Dobra. O, a ty wiesz. Jak? Co napisał? Ty, ty jest większa szansa na szczupaka, tylko rzuć w te. A, dobra, dobra. O, idealnie! Tylko teraz nie mogę tego yy, stracić. Tej szansy właśnie. Bo idealnie w to rzuciłem. Kurde, jakżeż. To jest! Rybę! To jest szczupak czy nie? A ja wiem. O, to jest szczupak! Offer team. To jest szczupak, czekaj, ja mu napiszę, czy... Kurde, <laughs> że wpadł do wody! To jest szczupak? Szczupak to? To! Jezus. To. Chodź, dobra, Jezu, bagietka pisze mi. Bagieta! <laughs> To... Dobra, no i co tu mam? Mogę kupić? Co mogę kupić? Tu sprzedajesz. Aha. Idę dla sell, dobra. O, sprzedałem! Coś sprzedałem. No, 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 tak, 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 tak. Dobra, ale chcę coś. Jezus Maria. No i co, sprzedałem? Tak, sprzedałem. Um, sell this. Please. Aha, no to to chcę, no. Tego nie mogę. A nie mogę, dobra. Czekaj, to... Jezus Maria, see you. O, dobra. Hello. No to chcę. Jej! Sprzedałem stary. Bra. Mam dwa, cztery... A ten, a wędki się da kupić? pięćdziesiąt pięć dolków i masz nową wędkę. A gdzie się kupuje te wędki? Bo ja mam dwieście czterysta... Bo ja mam... Bo ja mam dwa, cztery, cztery.
Dolków. Bo ja mam dolków. Tu. A tu! <laughs> O to tu. <laughs> A. Ej, fish. Może to? Aha, dobra, dobra, dobra. Tu może. R, R. Not hands. Kurde, Jezus. Może to były. O, były, no. Gdzie mogę? Mm. And I sell this. Horror Brothers. Sans. Oh my god. Ja nie umiem. Ja nie umiem, bo ja nie znam angielskiego. <laughs> Dobra, on gra w ogóle? Gra, gra. Okej. No szczupaka. Ten chciał, co, ten chciał za wszelką cenę powiedzieć szczupaka, bo cały czas o nim pisał. Dobra. Gdzie, gdzie on? Jezus Maria, bo ja zaraz wyjdę z siebie. No gdzie on zaś poleciał? Jezus, ten, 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 ten gość to. No to, to, to jest świat. Co mam tu, bagieta? <laughs> Bagieta, co mam zrobić? No co mam zrobić, bo ja nie umiem, no. Powiesz? O, dobra, piszesz. Kuba, a totem you speed. H, C, C, T, tu, tu. Coś mi chyba odpisuje. Tak stoi nieruchomo. Dobra, to się... Wziąłeś zadanie. O kurde. <laughs> A jakie? Skąd ty to wiesz? A jakie? Skąd ty to wiesz? <laughs> No wziąłem zadanie niby. To on se pewnie... Jezus Maria. Co jak to było? Dobra, nic już.
Musisz z tym typem pogadać. Aha, dobra. Task. Great. Fisher. Have you found task? No great. Fisher. On mi tu pisze jakieś Nef Fish Fisher. Fisher. Fish. R. Czekaj. A jak nie umiesz angielskiego, to sobie język w ustawieniach zmień na polski. A, dobra, dzięki. Dobra, więc w ustawieniach. Więc na pewno tu. Mm, settings. O! Polish. Polish, nie? Ty! Jak radzisz sobie z zadaniem? Dobrze. Great to her no Fisher. Rozmowa. <laughs> A! A jak złapać rybę? A ten, to dobra. Czyli mam złapać rybę. Kuba ułożył to temu zga, dobra, dobra. Tyk. Potrząśnij, potrząśnij, potrząśnij. Aha, bo to potrząśnij. Nadszedł poranek, ale fajnie. Cyk, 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 cyk. Wziąłem sobie zadanie, Boże. Ten gościu wie sam, że ja wziąłem zadanie. O. Dobra. Kurde! No chłop już coś zrobił. Stary, bo ja klikam w to jak najszybciej mogę i w ogóle nie idzie to w prawo, ani w lewo.
No właśnie. O Jezu. Jak klikniesz w plecak, to lewej masz przynęty. O! A ja <laughs> nie mam plecaku. Chyba torba sprzęt. A! O kurde. To ja tyle mam! Przynęty i ja. Jak klikniesz. Dobra. Ty grasz na telefonie? Nie gram na tablecie i klawiatura na razie nie uży, używam. Nie gram na tablecie i klawiatura na razie nie używam. Bo mam klawiaturę. Dobra. Mm, nie gram, bo na tablecie. Nie gram na tablecie. Klawi... O, dobra. A możesz myszką podpiąć, <laughs> kurde. Właśnie nie mam. Stary, właśnie nie mam myszki. No. Dobra, tam po cichutku sobie coś tam pogadałem, no. Mm, a, a dobra, ile już to nagrywam? Kurde, dwadzieścia pięć minut. A, a spróbuj potrzymać na... Czekaj, a spróbuj potrzymać na ekranie. Ok. <laughs> Ale że... Na ekranie przytrzymać najlepiej. Ty potrząś. Trzeba potrząsnąć. To też się nie udało chyba, bo i wyłożył. Jezus! O kurde, stary, działa! Kurde! Jezus! Dobra, widzowie, więc to dzisiaj na tyle. I trzymajcie się. Cześć. Dobra, cześć no.